Dobrze. I zaczynamy praktykę. Czyli zaczynamy oddychać. Do przepony, siedząc prosto, masz oparcie, super, nie masz oparcie, to po prostu staraj się trzymać prosto kręgosłup, ale nie w takim jakimś mocnym napięciu, tak? Jesteś luźna, o, ale prosta cały czas. Nie uciskamy przepony i oddychamy. Każda w swoim tempie oczywiście. Zatem oddychamy, dziewczęta. Każda w swoim tempie, do przepony, wolny wdech i wolny wydech. Powiem, kiedy kończymy, także spokojnie sobie oddychaj. Odłóż wszystko na bok, na te parę minut, kiedy to robisz. Czy samo oddychanie, czy praktykę. Niech poczeka. Zajmiesz się tym, jak skończysz. Poczuj przyjemność z tego oddychania. Poczuj przyjemność z tego, jak twoja przepona się rozluźnia. Z przodu, z boków, na plecach. Bo właśnie tam wszędzie ją masz. Twój mózg jest ci wdzięczny za tę ilość tlenu. Twoje ciało całe jest ci wdzięczne za to. Twoje ciało jest ci wdzięczne za wodę, którą dostarczasz. Za to, że dbasz o, o nawodnienie.
Twoje ciało, twój organizm, ty cała jesteś sobie wdzięczna za tę praktykę, że dajesz czas dla siebie, że dajesz ten czas sobie, dla siebie, ze sobą, siedząc. Później jeszcze będziemy też praktykować w ruchu. Jeśli nawet to są dwie minuty, jeśli nawet to jest pięć minut, to jest czas dla, dla siebie. Za każdy ten czas twój organizm jest ci wdzięczny. Nie oceniaj tego, że to za krótko, że to nie ma sensu. Po prostu zrób nawet dwie minuty. I teraz powoli wracaj do normalnego oddechu. Jeśli miałeś zamknięte oczy, otwórz je powolutku, oczywiście. No i właśnie też pojawia się ziewanie. To, co powtarzam zawsze i klientom, i nie klientom moim, że ziewanie jest objawem organizmu nie tylko oznaczającą, że się nudzisz albo że jesteś śpiąca, ale również oznaczającą, że się rozluźniasz, że organizm się dotlenia i rozluźnił się na tyle, żeby wziąć jeszcze więcej tlenu. Albo jeśli jesteś właśnie spięta, to stara się skłonić cię do, do ziewania albo głębokiego wzdychania, ponieważ właśnie ma za mało tlenu i rozluźnienia. Robimy coś takiego. I róbmy tak. Bardzo Wam to polecam. I nie przepraszaj, że ziewasz. Wytłumacz, czemu ziewasz, ale nie przepraszaj. Nie przepraszaj za rzeczy absolutnie naturalne dla Twojego organizmu. Nie przepraszaj, że wzdychasz. Tylko powiedz, dlaczego wzdychasz. Wytłumacz. I może to pomoże tej osobie też to robić. Jak przepraszasz, to wprowadzasz się w poczucie winy, że robisz coś nie tak, że z tobą jest coś nie tak. Wszystko jest z tobą w porządku. Ziewanie i wzdychanie jest naturalnym odruchem naszego organizmu na to, żeby się, po to, żeby nas skłonić do rozluźnienia i dotlenienia. Tyle.
Teraz winda. <clears throat> Praktyka windy, czyli praktyka z poziomu umysłu do poziomu serca i w przestrzeni serca wychodzimy. Każdy w, w swoim tempie, na swój sposób możesz zejść, sfrunąć, zjechać, teleportować się jak chcesz. Teraz zapraszam. Tylko pamiętaj o oddychaniu. I znowu możesz zamknąć oczy. Przestrzeń serca jest właśnie naszą przestrzenią, w której praktykujemy. To jest miejsce, w którym czujemy się dobrze, bezpiecznie. Czujemy się kochane i akceptowane. I wszystko jest z nami w porządku. I w tej przestrzeni właśnie się pojawiamy i wychodzimy. Na taras, na polanę w lesie, tam gdzie chcecie, na plażę, nad oceanem. Powoli. Nawet jak nie wychodzi, po prostu staraj się to robić. Powtarzaj i powtarzaj. Aż zejdziesz. Możesz znowu, no może być tak, że uda ci się to tylko na parę sekund. Niecałą minutę albo minutę. Że jesteś tutaj, a nie tutaj. I znowu będzie cię wracało do umysłu. Będą się pojawiały myśli, plan dnia, cokolwiek, tak? No i to pooddychaj i znowu zrób windę. Ok. Przechodzimy do praktyki. I dzisiaj właśnie praktyka bez muzyki. Praktykujemy każda znowu w swoim tempie, ale też możecie praktykować razem ze mną.
Jeśli to będzie trochę za trudne na pierwszy raz, żeby zrobić to bez muzyki, bez rytmu zewnętrznego, bo ta praktyka bez muzyki jest właśnie po to, żebyś skupiła się na swoim ciele, na swoim organizmie i zobaczyła, czy jesteś w stanie poczuć wewnętrzny rytm. Tak? I też pamiętajcie, że jeżeli nawet ja będę kończyć daną praktykę w danym dniu, nie ma takiej potrzeby, żebyś kończyła razem ze mną. Jeśli masz przestrzeń, ochotę i twoje ciało jeszcze chce więcej, to zapraszam, daj mu to. Nie ma żadnego problemu, żeby sobie to przedłużyć. No tak długo, jak chcesz, potrzebujesz, możesz. Ale oczywiście nic nie musisz, nie powinnaś i nie należy. Zobacz, czy jesteś w przestrzeni serca, poczuj, czy jesteś tutaj, czy znowu gdzieś tam uciekło. Więc wróć w razie czego, pooddychaj. Posłuchaj siebie, posłuchaj ciszy. Albo odgłosów, które się pojawiają wokół ciebie. W domu, w bloku, jeśli mieszkasz w bloku. Ta praktyka w ciszy jest też bardzo piękną praktyką w naturze, kiedy idziesz na spacer i po prostu możesz sobie ją zrobić. Bo nie ma wymówki. Bez muzyki też można. Poczuj bicie swojego serca. Poczuj swoje ciało i ruch swojego ciała. Poczuj, gdzie masz napięcia i staraj się tam oddychać i rozluźniać. I jak będziesz gotowa, to zapraszam.
Pamiętaj o oddychaniu. Pamiętaj o słuchaniu. Poczuj swoje ciało i swój rytm. Poczuj to, że nie jesteś sama, że Twój ród jest z Tobą. Ród matki i ród Twojego ojca, Twoi przodkowie, Twoi potomkowie też. To też Twój ród. Ci, którzy przed Tobą i ci, którzy po Tobie są i będą. I pamiętaj o swoich biodrach.
Miękko w ciele, na nogach, w brzuchu. I dziękuję za dzisiaj. I pamiętaj, wszystko jest z tobą w porządku i nie jesteś sama. Dobrego dnia.